Siemano. Licznik Focus 1 nie działa. Zawsze, o, zimne luty, nie działa, zimne luty. Ale tak popatrzyłem sobie na niego, no i widzę, że te wskazówki tak zostały, jak zostały. Tu na jakichś tam obrotach, tu na jakiejś prędkości. Tak sobie pomyślałem, że może zasilania brakło, bezpiecznik się spalił. No, ale one się też psują w taki inny sposób. Dziwny trochę może, i nie są to zimne luty. Rozkręcę sobie tył i powinno już coś być widać. No i trzeba też, no całego trzeba będzie rozebrać, ale po samym zdjęciu tej tylnej obudowy zaraz już powinny się pokazać jego mankamenty. Odkręciłem, położyłem go w pozycji niedozwolonej. Tu jest narysowane, że nie wolno go tak kłaść. Ale ja mogę. I co nam się tutaj ukazuje? Oczom ich ukazał się las. Mamy tutaj ładną płyteczkę, nie? Tutaj coś trochę widać, nie? Ale tutaj to już jest w ogóle. Tu, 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 tu. Tu. Tutaj są przepusty takie na drugą stronę do ścieżek. I one nie są metalizowane, tylko one są węglowe. Jak gdzieś tutaj się jakaś wilgoć kondensuje i tak dalej, to ten węgiel gdzieś tam reaguje i zaczyna, takie wybroczyny się robią. To potrafi zewrzeć, przywrzeć coś i licznik może głupieć, przerywać albo tak jak w tym przypadku przestać całkowicie działać. Rozbieram to dalej. Po drugiej stronie zazwyczaj jest tego więcej. Trzeba będzie sobie niestety wskazówki zdjąć. Ja sobie je zawsze daję w pozycję 0. Robię sobie zdjęcie albo zaznaczam czymś tak, żeby można to było zmyć, ale najlepiej chyba zdjęcie. No i zdejmuję do oporu, przekręcam, o, słychać takie cykanie i zdejmuję. Zdjęcie sobie zrobię. Dobra, zrobione. Następna tak samo. Ta tak samo. I ta też tak samo. No tutaj mamy torksy, jeszcze musimy sobie... Nie, nie musimy. Torksy odkręcają tutaj ten blat, a nie potrzebujemy tego odkręcać. Tu są zaczaski.
Płyta powinna nam wyjść. Jest. To na bok, tak żeby się gdzieś nie poodzierało. O. No i co mamy od drugiej strony? No, brzydko, brzydko. Tutaj aż taki pająk się zrobił. O. Tutaj, głównie na tych zasilających. Ale potrafi iść na przykład jakaś sygnałowa koło zasilającej i przywrze coś i stanie cały licznik. No i tak to wygląda. Tutaj. No jest tutaj tego trochę. Tutaj. Może pod mikroskopem by to fajnie wyglądało. Odpalę mikroskop. Nie wiem, jak to tutaj widać. O, może tak bardziej. Jakie ładne wzorki, takie kwiatuszki. Tutaj się normalnie na płycie się zrobiły takie choineczki. Tu jest, gdzieś znajdę może jeszcze jeden. Tutaj. Już nie taki spektakularny. Tutaj widać ten węgiel z tej tulejki. Tutaj jakby wypłynął tak, no nie wiem jak to, co tam za procesy chemiczne się tworzą. Tutaj też jest. O, też takie widać, takie wzorki ładne. No. Ale one tak naprawdę nie są takie ładne. Nie, jednak tu po tej stronie jest gorzej, można powiedzieć. O, gdzie to jest? Tu jest. Taki wykwit, bardzo taki wykwintny wykwit. No nie widać tego za dobrze chyba. Teraz to już w ogóle. Muszę jakiś tam mikroskop chyba sobie skombinować. O, tutaj następny. No jest taki wykwit. Dobra, co z tym? Ja to czyszczę nitro. Nie leję całej płyty, no bo wiadomo, wyświetlacz uszkodzimy i tak dalej. Te miejsca, gdzie są te właśnie te takie wżery, wykwity, nitrem sobie czyszczę. Przyniosę sobie tylko jakiś kartonik, bo to bardzo nie lubię nitra.
Z jednej strony już wyczyściłem. Jednak z tej strony było ich więcej, ale były takie mniejsze. A z tej jest ich mniej, ale są takie w takim zaawansowanym stanie. Normalnie wacik, nie? Nasączam to nitrem, tylko z daleka od wszelkich plastików, żeby gdzieś nie psikło, bo będzie źle. No i tak sobie jadę.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
No i co, wyczyszczone. Teraz nic, tylko składać. O, patrzcie, to. Takie, tyle tamtego było. Poskładać, wskazówki trzeba będzie ustawić i obudowę chyba też przetrę, bo zakurzona. No i co, licznik złożony. Złącze też przelutowałem, ale nie było tam widać zimnych lutów, ale jak już było na wierzchu, to już ja też przelutowałem. Czyli co, no, taka naprawa. Tyle, na razie, to zaś.